Tematowi, jak przegrać życie.
<laughs> Fajnie.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wiele wysiłku i determinacji wymaga porażka?
O M G, stinky cheese, yikes.
Czy czujecie, że znacie tylko smak sukcesu i chcielibyście dowiedzieć się, jak zmienić ten stan rzeczy? Jeśli tak, to jesteście we właściwym miejscu. Dzisiejszy odcinek nie jest typowym poradnikiem. Nie znajdziesz tutaj wskazówek, jak osiągnąć sukces, spełnić marzenia czy osiągnąć cele.
Okej.
Wręcz przeciwnie, skupimy się na odkrywaniu tajemnic przegranego życia. Ale <laughs> uwaga, nie mówimy tutaj o zwykłej porażce, która wynika z braku starań czy
Siema, oglądałeś może film W I C jeden A? To
Nie.
motywacji. To poradnik dla tych, którzy
ten ziomek od historii robiło obok Sterów Sezim.
To wy?
Ostatnio dodał nowy o Dubielu tytuł Marcin Dubiel w czepku urodzony, polecam fest.
chcą przegrać świadomie i z klasą. Poznasz metody, które skutecznie zmarnują ci życie.
O!
Nadmierne dbanie o to, co myślą inni.
O!
To bardzo skuteczna metoda na osłabienie swojego zdrowia oraz mentalności. Jeśli ktoś krzywo na ciebie spojrzy lub ci coś powie niemiłego, musisz poświęcić cały
Dobra. O, to wy, kurwa, to wy jak musicie, kurwa, powiedzieć, kogo słuchacie na Spotify'u i się tłumaczycie. O, ja nie wiem, dlaczego ja tam mam, ja nie wiem, dlaczego ja tam mam S B M, ja nie wiem, dlaczego ja ten, kurwa, przecież to niemożliwe, że ja tam mam, no nie wiem, że posłuchałem dwa razy, ale ten... Kurwa, się tłumaczą ze swojego gustu muzycznego, zjeby. O Jezu, bo, no ja nie wiem, skąd się tam Rusina wziął, a przecież wszyscy go hejtują, to przecież nie mogę go słuchać, więc, no przepraszam, ja nie wiem, skąd się on tu wziął, to jakaś żenada jest.
dzień na myślenie o tym. Zapytasz, po co? Nie dość, że będziesz nadinterpretował całą sytuację w swojej głowie, to takie zadręczanie się spowoduje odkopywanie innych nieprzyjemnych sytuacji z przeszłości.
No, to prawda.
Twój organizm będzie wydzielał więcej kortyzolu, przez co będziesz bardziej zestresowany, co odbije się na jakości twojego snu, relacjach z ludźmi oraz funkcjach poznawczych.
O. Dobra, to co, pierwsze już macie spełnione, tak?
Jeśli
To lecimy dalej.
przyjdzie ci do głowy myśl, że w sumie nic złego się nie wydarzyło i możesz żyć dalej, warto zadać sobie pytanie, dlaczego ta osoba to zrobiła lub co miała w głowie?
<laughs> Dobijaj się.
Wówczas zacznij budować tysiąc scenariuszy, wpadając w otchłań overthinkingu i doznając mentalnego paraliżu. Im więcej będziesz myślał o tej sytuacji bez znaczenia, w której osoba bez znaczenia powiedziała ci coś bez znaczenia, tym wyższa skuteczność przegrywania. Po drugie, unikanie aktywności fizycznej.
O! <laughs>
Pamiętaj, aktywność fizyczna to najlepsze ubezpieczenie zdrowotne.
Dobra, kurwa.
Możesz dzięki temu zaoszczędzić dziesiątki tysięcy złotych.
Dobra, ale ja robię koncerty, tak? To wtedy mam aktywność fizyczną, tak? Zresztą ruszam przecież myszką, kurwa, to ja nie rozumiem, o co chodzi. Pierdzę w stołek. To też wymaga jakiegoś skupienia.
Dlatego musisz jej unikać. Dzięki unikaniu jej szybko staniesz się nie dość, że nieszczęśliwy, chory, to dodatkowo biedny, bo wszelkie konsekwencje wynikające z zaniedbań trzeba będzie
Ojej. No widzicie, to nie ja. To ja nie jestem biedny.
Nie ma lepszej drogi do zmarnowania życia niż unikanie aktywności. Winda zamiast schodów, całodniowy siedzący tryb, a poruszanie się po mieście tylko Uberem.
<laughs>
Spacer to najbardziej podstępna forma ruchu, bo spalasz kalorie nie do końca świadomie, nabijając tysiące kroków dziennie.
Oho.
Po trzecie, marnowanie czasu w mediach społecznościowych. Jeśli nie wiesz, co to Goats, Gen Z czy Fame M M A, to musisz wszystko to nadrobić.
To my!
Cały swój wolny czas musisz spędzać na pustym konsumowaniu treści, które nie wymagają od ciebie żadnego wysiłku.
Ale widzowie, zobaczcie, wy musicie patrzeć na mnie jak na bohatera.
Właśnie wyszło na jaw, że Szeliga, który jadł pyszne kozy z nosa, posuwa żonę swojego przyjaciela, głównego trenera, w stanie wegetatywnym, na którego zbierał pieniądze na zbiórce.
Ponieważ...
Twitter zaczyna pękać X, co o tym sądzisz?
Co kurwa? Co? O czym ty piszesz? Ja nie wiem, o co chodzi. Ale to muszę to kurwa nadrobić później, mega! Yy, chciałem powiedzieć, że powinniście patrzeć na mnie jak na bohatera, bo ja za was to oglądam. Czajcie to. Nie musicie nawet się ruszać kurwa z krzesła. I ja po prostu za was wykonuję tą ciężką robotę. Czyli wchodzę, oglądam, za was się śmieję. Za was, wiesz o co chodzi? Za was, za, za, za was reaguję mocniej. Rozumiesz?
Szczególnie ta metoda jest skuteczna, kiedy jesteś młody, masz od piętnastu do dwudziestu pięciu lat, czyli najlepszy okres w życiu na naukę nowych rzeczy, rozwijania się czy poznawania świata.
<laughs>
Ty, zamiast uczestniczyć we własnym życiu, musisz wyrobić w sobie FOMO, lęk przed wypadnięciem z obiegu. Musisz być na bieżąco z każdą informacją, dramą i incydentem w internecie.
O.
Pomogą ci w tym kanały newsowe i komentary. Im więcej zbędnych informacji, tym lepiej. Im mniej myślenia o własnym życiu, tym lepiej. Pamiętaj, im więcej uwagi poświęcasz życiu innych nieznanych ci ludzi, tym mniej poświęcasz jej sobie, a to prosta droga do przegrywania.
Zajebiście.
Po czwarte, nieeksperymentowanie z różnymi pomysłami. Jeśli ktoś cię zaprasza na granie w kosza, na kort tenisowy lub wyjazd w góry, to musisz odmówić.
A daj spokój. Po co kurwa jeździć na desce, jak można pograć w skate'a trójkę?
Najlepiej, żebyś zrezygnował ze wszystkich propozycji czy pomysłów eksperymentowania. Jeszcze przypadkiem mógłbyś poznać inspirujących ludzi, którzy mogliby ci pomóc w życiu. Tragedia. Dlatego złota zasada przegrywania brzmi: żadnych nowych doświadczeń. Musisz poruszać się po dobrze znanych trasach, nie próbować nowych rzeczy, czy to jedzenia, miejsca, czy ludzie. Całe życie musisz jeść chleb z pasztetem, jeździć na Wakacje tylko do Kołobrzegu oraz zadawać się z ludźmi, którzy nie są w żaden sposób inspirujący. Najlepiej, żeby nudziła cię ich obecność. Jeśli wyjdziesz z tego schematu, istnieje duża szansa, że poznasz osoby, które zmienią trajektorię twojego życia. Dlatego pamiętaj, żadnego eksperymentowania. Robisz to, co znasz i do czego jesteś
True. Kurwa.
Całe życie musisz uprawiać seks.
Kurwa, bab babciu, znowu... Cze kurwa, ale klasyk, czekaj. Pasztet zajebisty. O ja pierdolę, muszę to obejrzeć, nie? Poczekaj. Czy to było safe? Wydaje mi się, że tak. Dobra. Ale kurwa klasyk.
Babciu, zrób mi kanapkę! Proszę. Kurwa, znów z tym pasztetem!
Czy będzie dziś też ci tarapę? Czy masz inne plany na stream?
Babciu, to jest zajebiste!
Pasztet zajebisty. Wpierdalaj.
O Jezu, jakie piękne. Jakie kurwa piękne, nie?
Przyzwyczajony.
Babciu, to jest zajebiste!
Po piąte, nadmierne skupienie i podporządkowanie partnerowi lub partnerce.
Ba- babciu, to jest zajebiste!
Żeby skutecznie przegrać życie, musisz zastosować metodę odebrania sobie godności.
Patrz, wpierda... Ej, najlepsze jest to, że kurwa, mm, jak to się mówi? E, Boże, kurwa, co chciałem powiedzieć? Jak y, ludzie się dokopywali, kim, kim w ogóle jest ten gościu, kurwa, o tym, y, z tym pasztetem. Nie wiem, gdzie do teraz się dowiedzieli. Całe info o Szelidze tutaj? Co to kurwa jest?
Suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion.
Lubię placki.
Coś, co się stało? Jestem hardcorem.
Co ty to kurwa mać robisz, co? Koniec imprezy.
Rurku.
Siema, Eniu.
Bijcie masterczułki!
Lecz się, Kamil, lecz się.
Pojebało cię?
Lubisz to, suka.
Kopytko.
Ja pierd... Humor, kurwa, nie?
Musisz traktować osobników drugiej płci jako coś lepszego od ciebie.
O Jezu.
Musisz poświęcić nie tylko swoją uwagę, ale przede wszystkim swoją tożsamość.
Mulciak, jak skończysz to oglądać, luknij tego ziomka od
Dobrze, dobrze.
Kobieta, która ci się podoba, mówi, że lubi tatuaże, musisz je zrobić.
będziesz ukontentowany i ludzie na czacie iks de.
Mężczyzna, który ci się podoba, mówi, że lubi blondynki, musisz się przefarbować.
Oho. R...
Musisz robić dokładnie to, co mówią inni.
E.
To najlepsza metoda, żeby nikt nie okazywał ci szacunku. Nie
To jest Matty Fisher, a to jego suka.
możesz posiadać własnego zdania. Musisz się podporządkować pod opinię innych. Po szóste, marnowanie pieniędzy. Istnieje ryzyko, że inwestując w siebie, w nieruchomości czy w akcje, wyjdziesz na tym na plus.
O!
Dlatego musisz zacząć inwestować w skiny w grach lub donate dla streamerek. Wtedy masz gwarancję, że nawet przypadkiem nie trafi ci się jakiś nieoczekiwany zysk. A takim złotym Graalem marnowania pieniędzy to lootboxy.
O!
Zapłać, otwórz, uzależnij się. Skrzynki z łupami w grach czy lootboxy formalnie nie są w Polsce hazardem, a jednak mogą spustoszyć nie tylko portfel, ale i psychikę, uzależniając niczym gra w kasynie, ale ukryte w grach wymykają się nadzorcom.
O! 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 <laughs>
Po siódme, zamykanie się przed ludźmi.
Minus trzydzieści ka. Dobra, dzisiaj kurwa odrabiamy.
Unikanie interakcji społecznych to bardzo skuteczna metoda. Spędzanie całego dnia w domu bardzo dobrze odbierze nam umiejętności społeczne oraz możliwość budowania głębokich relacji.
To o mnie.
A gdy nie będziesz wiedział, jak rozładować emocje, to zawsze z pomocą mogą przyjść używki, alkohol, energetyki czy papierosy.
O, proszę.
Po ósme, załóż, że twoje problemy są wyjątkowe. Wiara w całkowitą wyjątkowość własnych problemów pozwoli ci na uniknięcie poznania rozwiązań, na które wpadł już ktoś inny.
Kurwo głupia.
Będziesz mógł podjąć złe decyzje i nie skorzystać na doświadczeniu osób, które przechodziły przez to samo.
Ludzie z Twittera, kurwa. <laughs>
Nawet jeżeli w końcu poradzisz sobie ze swoim problemem, być może zdążą minąć lata, a samo rozwiązanie będzie czymś, co miałeś pod samym nosem. Nie proś o pomoc, nie korzystaj z tego, co inni mogą zaoferować.
Ja chcę sama.
W końcu tylko ty przez to przechodzisz. Po dziewiąte, biernie czekaj, aż ktoś przyjdzie z pomocą. Jeżeli jednak widzisz wartość w pomocy innych, możesz poczekać, aż nagle w twoim życiu pojawi się ktoś, kto cię uratuje, naprawi i sprawi, że wszystko będzie dobrze, a ty zaczniesz żyć pełnią życia. Ta jedna specjalna osoba, która zwróci na ciebie uwagę i okaże ci serce.
mister Beast.
Przy czym nie rób nic, by móc ją spotkać. Najlepiej schowaj się w zaciszu swojego domu, przed ekranem komputera czy telefonu.
Tak jak widzisz, przegrywanie życia to ciężka praca. Trzeba systematycznie dokładać dzień po dniu cegiełkę, żeby zbudować silny zamek przegrywu. Jeśli będziesz systematycznie stosował metody z tego odcinka, możesz być pewny, zmarnujesz swoje życie.
Zajebiście! Zajebiście. Bardzo mi się podoba.
Bardzo mi się podoba. To wy? Good ending? Rel. Zmarnowałem swoje życie.